Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie. Był short, był yy, haul zakupowy z Polski, teraz będzie przedświąteczny vlog. Pogoda u nas dzisiaj jest koszmarna, jest yy, bardzo jesienna, pada mrzawka, yy, jest taka bardzo, bardzo barowa, ale ja mam misję, bardzo ważną misję, więc dlatego odpaliłam aparat, że nie będzie to vlog domowy, tylko jedziemy na shopping, to wy jedziecie ze mną. I jadę na shopping dlatego, że moja siostra poprosiła mnie o taką długą listę rzeczy z kolekcji misiowej z Primarka. Już jej kilka rzeczy szukałam, niestety były, ale w za dużych rozmiarach, więc jedziemy do kolejnego Primarka dzisiaj sprawdzić, co uda mi się dorwać, bo ona jest po prostu szalenie zakochana w misiach. Zresztą ja też mam kilka rzeczy i powiem wam też, że też jestem, też oszalałam na punkcie misi, bo i Weronisia ma piżamkę. O, tą samą piżamkę muszę kupić na Dusi, bo przecież e, Aga, no ja chcę taką piżamkę jak ma Wercia. Dzisiaj do mnie dzwoniła i mnie poinformowała, że jak spotkam, to czy mogłabym jej kupić. No oczywiście, jak tylko spotkam, to jej kupię. Więc jedziemy do Primarka. Dominik już, Dominik już jest po pracy, po zakupach, bo był kilka rzeczy załatwić. Robił zakupy w polskiej hurtowni i wstąpił do ziomka. Tak, mam swojego ziomka, mam męża, mam ziomka, ale ziomka mam od nawozów i dodatków. Był właśnie mi kupić B pięćdziesiąt dwa, to jest dodatek do pożywek, które przygotowuję. Dużo się działo przez te chyba trzy lata, jak mnie nie było, dużo się pozmieniało. Między innymi jestem pasjonatką roślin zielonych. Mam bardzo dużą kolekcję roślin. Sprowadzałam z różnych zakątków świata. Niektóre przetrwały, niektóre nie, ale właśnie, żeby je nakarmić, żeby rosły, żeby były piękne i wybarwione, no to potrzebuję właśnie tego, czyli B pięćdziesiąt dwa. I Dominik właśnie między innymi potem już wstąpił, bo już mi się kończy, a dzisiaj albo jutro zobaczę, jak czasowo to wszystko ogarnę. Będzie dzień mycia doniczek, przygotowania świeżej pożywki. Ach, patrzę w ich stronę i tak wzdycham, jakie są piękne, jak rosną. No, także ja mam moją nową pasję, pasję roślinną. Dobra, nie przedłużam. Dominik, możemy już jechać? On czeka, więc ja kurtka, buty, aparat do ręki, jeszcze jakąś torebkę tylko wyjmę z szafy i jedziecie ze mną. Dominik się mnie pyta, gdzie pierwszy idziemy, HomeSense, Primark, Boots. A ja mówię, nie, zaczniemy od Primarka, bo tam moja Anka to na drożdżach <laughs> siedzi jak na drożdżach, czy cokolwiek z tego, co mnie prosiła, dostanę. E, mija nas gościu, słuchajcie, ledwo co idzie, czołga się z tymi torbami, torba, torby popycha z HomeSense'a. I ja mówię, po co ja iść do HomeSense'a, jak on mi już wszystko wykupił. <laughs> A Dominik mówi tak, nie, on był na dziale męskim. <laughs> My się nie śmiejemy, słuchajcie, naprawdę uważam, że skarpetki z bambusa są najlepsze. Podobno jeszcze...
Ja używam tylko tak.
No, naprawdę.
Bardzo dobre są, są mega wygodne.
Nie czuć w ogóle na nodze, z tym, że tak jak moje, bo ja też mam, nie pokażę wam, no bo co wiadomo, one są w bucie, ale...
I, i praktycznie nie mają przeszycia tutaj na palcach.
Y, tak, ale się szybko przecierają, moje się szybko przetarły, ale niestety nie ma, bo chciałam kupić.
Bo za dużo chodzisz.
No, ktoś musi. Teraz idziemy na dział domowy i to jest zło, dlatego że ja zawsze coś kupię, zawsze coś mi się przyklei, może nie potrzebuję, bo mam w planie zamówienie dwóch fajnych pater. O, doniczki, tutaj też często trafiam. O, jaka bajerancka, o, jaka fajna. Jak ktoś lubi takie fancy rzeczy, super. To też taka oryginalna. Ale właśnie w T K Maxie czy w HomeSense mają fajne doniczki.
Masz takie zapałki.
To są dla mnie, ja się, ciąg- ja się boję zapalać zapałkami, bo one szybko, szybko się wypalają. I to jest coś dla mnie. Woodwick, wood smoke. Będzie cuchnąca. E, nie cuchnąca, ładnie pachnie.
Jeszcze takie zapałki, a później butelkę możesz na wino wykorzystać. <laughs>
Jak to w morze z listem rzucić, ciekawe gdzie dopłynie. <laughs> Ale to się ciężko wyjmuje z takiej butli, to nie. Duży wybór świeczek, ale...
O nie, świeczka McDonaldowa.
Nie, McDonald's.
Nie muszę fryt, frytkami?
Wystarczająco. Nie, nie pachnie w ogóle. Nie, nie pachnie frytka. Jest jakaś kultowa w kształcie bajgla, ale ja jej nie widziałam ani w HomeSense, ani w T K Maxie.
Są rolkowe jeszcze świeczki.
Ta jest fajna. Taka boho. O, ta też ładna. Jaka to jest?
Tobacco and wood white, white wood.
Tą weźmiemy. Mówiłam, że dział domowy to zło. Wypatrzyłam właśnie rondelek. dwa przecinek jeden. Ale, ale...
Ma przykrywkę?
To jest taki malutki, jak my mamy, prawda?
No coś tam ala ten.
Ale ten, dobra, to bierzemy, bo mamy bez przykrywki. Nie bierz tego rozpakowanego. Jak mi się nie spodoba, to komuś na prezent później dam.
Dobrze mówiłaś, że dział domowy to samo zło. Miał być jeden, miał być jeden garnek.
No co, moja wina? Ale jeszcze fajnej cenie znalazłam drugi. O litr więcej. No to co? Jak już wziąłeś to komplet, no nie? A co tam?
A mówiłem, najpierw idźmy do Bootsa. Teraz będziesz tachać to wszystko po tych wszystkich sklepach.
Ale ja lubię tachać. Pokaż się, podnieś torby. Ha, dorównałam temu gościowi, dorównałam!
In a dozen, the other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other.
Pamiętam, jaki był szał, jak na TikToku wszyscy zaczęli używać Scrub Mommy, Scrub Daddy, no. Daddy Sponge, w ogóle Damp Duster. One były bardzo słabo dostępne, a teraz są już wszędzie dostępne, nawet w Tesco. Mam tą i bardzo ją lubię. Jak ktoś ma właśnie łóżka takie welurowe, jak mam w sypialni czy sofę w salonie, to bardzo fajnie kurz i kłaki się właśnie tym zbiera, lubię to. I ona jest twarda, jak się ją namoczy, to ona jest mięciutka. Znaczy teraz jest mięciutka, ale ona potem właśnie jak będzie miała kontakt z wodą, jak się użyje i wymyje, to ona potem twardnieje. No wchodź tu, no, patrzcie jaki uparciu. U was w piekarniku piecze się ciasto, mięso, a w moim piekarniku Piecze się lechuzę, jest to podłoże do hydroponiki. Tak wygląda życie z rośliniarą. O, widzę, że bateria na wyczerpaniu. Słuchajcie, szybki haul primarkowy. Co kupiliśmy? Dominik wyhaczył bardzo ładną bluzę dla swojego e, taty. Będziemy robić paczkę do Polski. I tak zastanawialiśmy się, co kupić mojemu teściowi. W ogóle pre- kupienie prezentu dla mężczyzny to jest wyzwanie. No i Dominik stwierdził, że kupi mu bluzę właśnie w takim e, czekoladowym kolorze. Bardzo ładna i taka fajna, milutka, fajna, bawełniana. Także bluza. <laughs> Słuchajcie, śmieję się, bo to było polowanie od czterech albo od czterech chyba tygodni. E, Weronika, czy ja już nie wiem, któraś z nas wyhaczyła na TikToku pościel w misie. I ja, tą, ja ten komplet pościeli wysłałam Weronice. No Weronika chce, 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 chce. No to co zrobiłam na drugi dzień? Dominika mówię, słuchaj, będziesz wracał do domu, wstąp do Primarka w Blanchardstown, może akurat uda ci się tą pościel kupić. No i Dominik wstąpił, udało się, faktycznie kupił singla, ale jak tą pościel zobaczył, jak ją dotknął, to powiedział, on też taką chce, no ale nie było akurat yy, double, były tylko pojedyncze pojedyncze komplety, czyli single. I dzisiaj od razu jak przyszliśmy do Primarka, poszedł na dział z pościelami i patrzcie, co kupił. <laughs> I powiedział do mnie tak, to teraz będziemy tacy sami. Weronisia ma taką tylko pojedynczą, a teraz to będzie komplet pościeli dla nas, czyli double. No i kupił ten zestaw, ten zestaw, ten komplet pościeli, czyli poszwa i dwie poduszki. Ale powiem wam, że w dotyku ona jest jak kocyk. E, więc naprawdę bardzo przyjemna. E, co jeszcze? Aha, tej jednej rzeczy nie mogę pokazać, bo e, tu na pewno moja internetowa mysza już wie, że dodałam filmik, że jestem, że się pojawiam i na pewno mnie znajdzie i obejrzy. Oczywiście mowa o mojej Nadusi. E, polowałam dla niej na piżamkę. Na piżamkę też z tej serii misiowej, czerwoną, w takie duże misie. O, dosłownie, słuchajcie, ta sama, ta sama grafika co tutaj. Czerwone tło i te właśnie kochane misie, tylko ona była welurkowa, ale niestety te piżamki są wyprzedane, wyprzedały się bardzo szybko. Nie wiem, to już jest któryś Primark z kolei, ona mnie dzisiaj poprosiła, jak spotkasz Aguś, to kupisz, no kupiłabym, ale niestety nie było, więc na pocieszenie kupiłam jej takie skarpetki, ona jest teraz chora, dzisiaj ją bolało ucho, dzwoniła do mnie taka cała zapłakana, ja ją pocieszałam, mówię, że jakbym była, to bym ją, przy, to bym ją tak mocno przytuliła, ale nie było niestety y, piżamki, więc kupiłam, zobacz, co ci kupiłam, takie słodkie skarpetusie! Aga je wyślę w paczce, albo mam jeszcze lepszy pomysł, za niedługo do ciebie przyleci i tutaj jest drugi, druga, druga para, ma być drugi komplecik, także to jest dla Nadusi. Ty, już tam jedną zajmałeś torbę, spadaj stąd. E, I słuchajcie, Jeszcze dwie rzeczy właśnie z tej kolekcji misiowej. No moja siostra, jak usłyszała, że udało mi się dorwać, to po prostu była przeszczęśliwa. Dziękuję Ci, dziękuję. Poprosiła mnie o komplet bielizny, czyli biustonosz i stringi. Były szare i białe. Szczerze mówiąc, to nie wiem, które ona chciała, czy szare, czy w kolorze białym. Ja stwierdziłam, że wezmę je w kolorze białym i ten zestaw kosztował siedem, siedem eryków. No i one mają tego przekochanego, fajnie, że wyhaftowany jest, a nie jest naklejany, bo wiecie, te naklejki mogłyby w praniu z czasem zejść, a ten misiu jest po prostu wyszyty, także to, to jest ten komplecik, o który mnie prosiła. No i upolowałam piżamę! Piżamę to też, słuchajcie, o, nie wiem, czy to muszę się odsunąć, o, coś takiego, długi rękaw, tutaj z przodu na napy, fajnie, bo ja lubię piżamki, które są tak wycięte. No i to, są, to jest taka jednoczęściowa piżamka, e, krótki, krótki dół i ta piżamka, materiał, obłęd, obłęd jest tak milutki, a cena to szesnaście, szesnaście euro. To jeszcze jedna rzecz, coś dla mojej y, teściowej. Tak się zastanawiałam, co jej z pielęgnacji kupić, ale ostatnio kupowałam jej i krem do twarzy, i krem pod oczy. Jest ta seria Prep. Wera, jak się ta seria nazywa, co ty krem używałaś? Prep plus Prime? A, Wera nie pamięta. W każdym razie jest taka wiralowa seria kremu, krem do twarzy i krem pod oczy, więc to jej kupowałam. Potem jeszcze jej kupiłam jeden, jeden krem y, z filtrem na dzień, więc stwierdziłam, że może teraz kupię jej balsam do ciała. Także kupiłam jej balsam do ciała, takie małe przygotowania pod paczkę. Tutaj mam jeszcze jedną sekretną rzecz, ale jej niestety nie mogę wam pokazać, ale za to mogę wam pokazać kota. Proszę bardzo, ale byś przynajmniej, przynajmniej byś ten nos wyczyścił, zanim tu przyjdziesz, co? Cio? Chodź, chodź, pokażemy się, chodź, pokażemy się, bo cię dawno tu nie było, proszę bardzo. Przerwało, widzicie? To jest złodziej każdej siaty, każdej siaty. Przed chwilą polował na tą, która stoi tam na pochłaniaczu, w której, o, kurde, jest ciemno, jest światło zgaszone i zobaczcie, jak nagrywa. No co tam masz? Co tam masz, ty mój tygrysie, tygrysie, ty mój. Pachnie u mnie e, cebulką, bo właśnie przygotowuję makaron z krewetkami i e, z pomidorkami. W każdym razie, słuchajcie, update! Jest ubrana choinka, bo ostatni film, który nagrywałam, to był właśnie na tle zielonej choinki, chyba ze światełkami. Tak mi się wydaje, że światełka już były. Ale w końcu Weronika się zmobilizowała, Dominik jej trochę pomógł i choinkę sama ubrała. Ja niestety nie wiem, co się podziało. Jak zawsze, słuchajcie, była, byłam pierwsza na osiedlu, która miała choinkę ubraną. Tak w tym roku od początku powtarzałam, że ja choinki nie ubieram, nie chcę mieć choinki w tym roku, nie potrzebuję mieć choinki, mam za dużo roślin i po prostu na choinkę też nie ma miejsca, ale Weronika nie, choinka musi być. Ja się zapytałam, ubierzesz? Ubiorę, spoko. No to oto jest. Jest i ona, królowa, królowa grudnia. Tak mi brakowało jeszcze jednej rzeczy, a Dominik przecież ją wyjął, bo bał się, że jak koty zabiorą się za rozpakowywanie toreb z zakupami, to gdzieś uderzą, trącą i rozbiją. E, Mojej teściowej kupiłam taki piękny zielony talerz w kształcie choinki, bardzo fajny. Można sobie Na nim poukładać wędlinkę, serek, albo coś słodkiego, albo jakieś orzeszki, cukierki. Ewentualnie też na nim będzie fajnie wyglądało ciasto. Także kupiłam mi właśnie w prezencie świątecznym taki piękny, piękny talerz. Jedna paczka do Polski, do moich rodziców była wysłana dwa tygodnie temu. Do nich wysłałam trochę wcześniej, bo też jeszcze miałam tam kilka innych rzeczy, a właśnie teraz szykuję paczkę do teściów, którą będziemy wysyłać jakoś przed połową grudnia. Także wydaje mi się, że fajny prezent i bardzo praktyczny przed świętami, czy w okresie właśnie świątecznym. Coś podobnego widziałam u Was chyba w Sinsayu, jak się nie mylę, też właśnie takie talerzyki choinkowe. Zamiast zabrać się za robotę i przygotować rodzinie makaron z krewetkami, to ja śledzę grupę roślinną od samego ranka pojawiają się różne perełki. Dużo roślin z tych, które tutaj się pojawiły, ja już mam, ale pojawiły się też, słuchajcie, takie piękne okazy, jak na przykład alokazja Watsoniana variegata, jak e, Legacy Monstera, e, tutaj też akurat e, alokazja Dragon Scale Albo, ale ją już mam, o ją już, ona była na mojej chciej liście i udało mi się to zrealizować i ją już mam od po, no gdzieś około miesiąca. Poszłam do mojego Dominika i mówię: Jezu, słuchaj, pojawiła się alokazja, która mi się marzy. W sumie to dwie, no ale czy mogłam sobie chociaż jedną kupić? No bo cena jest zaporowa, słuchajcie, grubo ponad tysiąc złotych. No a Dominik mówi, no to sobie kup. No i nie wiem, zobaczę, zastanawiam się. Właśnie przed chwilą napisałam jeszcze kilka zapytań o jedną i jedno zapytanie o drugą i, i będę się zastanawiała. Zresztą Wam pokażę, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. A, to jest pierwsza. O. Eee, prosimy tu ładnie się sfokusować na roślince, prosimy, prosimy, no cudo, cudo. E, ona, e, ona z czasem będzie miała takie srebrzyste liście, piękna jest, tylko to jest jeszcze, a czekajcie, pokażę Wam rosły okaz. O, tak wygląda już duża roślina, no czyż nie jest piękna? E, więc ta mi się marzy i na mojej chciej liście na ten moment jest dużo roślin, <laughs> ale z tych, które tutaj akurat mam, to jest alokazja, o proszę, alokazja Watsoniana variegata. Zaraz Was zresztą zabiorę do mojej witryny i pokażę, jak, jak wygląda moja Watsoniana, tylko matowa. Witajcie w mojej dżungli. Tutaj jest właśnie alokazja Watsoniana, o której Wam wspominałam. E, przepiękna, już taka duża, matowa. Ona ma matowe liście. I tutaj idzie mi już kolejny, kolejny liść. Ona też po przesadzeniu z innej doniczki yy, odrzuciła mi dwa liście. To był też szok po tym, jak ją przeniosłam z podłoża ziemnego właśnie do hydroponiki, ale uważam, że i tak wygląda pięknie, ma piękne, duże, zdrowe liście. A tutaj jest jej babyk. Jej babyk, jak ją przenosiłam właśnie do hydroponiki, to miała taką malutką bulwę. Myślę sobie, nic, spróbujemy, wyciągniemy Wybudzimy i zobaczymy. I proszę, po kilku miesiącach tak wygląda już, no taki dość okazały okaz. Mm, też w doniczce takiej D I Y, wiecie, z kubeczków, z knota zrobionej, żeby po prostu jakoś te rośliny tutaj miały warunki i mogły sobie e, rosnąć. Ten listek jest jeszcze taki mięciutki, bo on niedawno się pojawił, więc muszę uważać, żeby nic nie uszkodzić. Dobra, wychodzimy już. Cześć, obywatelu.
Just, just open the door.
Cześć!
One thing's certain, I'll always be yours.